To jest krata na winogron. Tak wygląda. O, jak widzicie. Tak. Tu postawiłem sobie płot, bo psy mi chodzą i ryją. I przez to wstawiłem płot. Tutaj jest. A, tu zaczyna kwitnąć. Niektóre te. Tu mam cebulę. O, posadzono. Te krety niech się szlak trafi. Wszędzie się wpierniczę i wysadzają mi cebulę do góry. O, ładny ogród. Jak wszystko zejdzie, to będzie przepiękny. Na razie to jak widać jest taki. Będzie cudny ogród. Jak to wszystko się zazieleni, będzie ładnie.